Zatrzymaj się. Stop. Dokładnie tyle czasu zajmuje Twoje podjęcie decyzji, czy zostaniesz do końca filmu, czy przewiniesz dalej. I tak samo jest wszędzie. Twitter, Instagram, Facebook, nie wiem, X, Reddit, gdziekolwiek nie pójdziesz, jest coś takiego jak zasada pierwszej sekundy. Bo to jest dokładnie ten czas, w którym Twój odbiorca decyduje, czy zostaje, czy przewija dalej. Nie masz trzech, nie masz pięciu sekund, masz dokładnie jedną. I jeśli nie wykorzystasz dobrze, cały Twój marketing jest martwy. W tym odcinku pokażę Ci pięć najlepszych sposobów, jak skutecznie zatrzymać właśnie taki scroll, żebyś nie zabił całego swojego marketingu i żebyś mógł się rozwijać. Ja jestem Adam, na tym kanale nauczę Cię copywritingu i samorozwoju, więc zapraszam do oglądania. Na samym początku zajmiemy się zasadą jednej sekundy. Jak już wiemy, social media to nie jest blog, to nie jest jakiś landing page, tylko to jest tak naprawdę pole bitwy o uwagę Twojego odbiorcy. Ludzie scrollują, wiesz, w autobusie, w, przed snem, w łóżku, w pracy. Oni po prostu reagują na content, oni go nawet nie analizują. Jeśli Twoje pierwsze zdanie zaczyna się od czegoś naprawdę nudnego, jak na przykład w dzisiejszym poście chcę opowiedzieć o, to już przegrałeś. Nawet zanim zacząłeś opowiadać, każdy już przewinął dalej. To jest Twój koniec. Więc zasadą pierwszą jest to, że pierwsze zdanie, pierwsza sekunda, ona nie informuje, ona przerywa. I to jest tak naprawdę cała moc w tym wszystkim. Musisz przerwać scroll, a nie tylko informować, co pokażesz w tym odcinku. To samo zrobiłem na początku tego odcinka, no nie? Zatrzymałem cię, przerwałem twój scroll, bardzo bezpośrednio. Nie zawsze musi, nie, nie zawsze musisz robić tak bezpośrednio, bądźmy szczerzy, ale to też działa. Pierwszą rzeczą z tych pięciu, które chcę Ci pokazać, jest otwarcie problemowe. Otwarcie problemowe bezpośrednio pokazuje też, co będzie w tym filmie, no nie? Co będzie w tym poście. To jest proste i skuteczne otwarcie. Schemat też jest bardzo prosty. Pokażę Ci go w tym momencie. Wygląda on w ten sposób. Masz problem z czymś? Nie jesteś sam, na przykład. To jest bardzo dobre otwarcie problemowe. Odnosisz się bezpośrednio do problemu, jaki może mieć Twój odbiorca. On czuje, że to jest do niego, przez co zatrzymuje się i chce Ciebie wysłuchać. No bo nie daj Bóg, masz jakieś rozwiązanie jego problemu. Może będziesz jego, nie wiem, yy, łodzią ratunkową, może go właśnie Ty uratujesz, no nie? Więc zatrzymuje się, posłucha, co masz do powiedzenia, przynajmniej na samym początku. Jak pomyśli, że jest nie tak, to po prostu idzie dalej, wiadomo. Więc musisz potem wykorzystać tę okazję też dobrze. Na moim kanale znajdziesz wiele, wiele, wiele naprawdę odcinków pokazujących, jak możesz to zrobić i ogólnie objaśniających Tobie copywriting. Tak samo w linku w opisie znajdziesz mój kurs, który nauczy Cię copywritingu od kompletnie zera do tak naprawdę jednego z wyższych poziomów dostępnych.
Więc otwarcie problemowe po prostu odnosi się do problemu twojego odbiorcy. Pokazujesz mu, że nie jest sam, odnosisz się do problemu i on zostaje, bo rzeczywiście możesz czegoś go nauczyć. Drugie otwarcie to jest otwarcie konfliktowe. To jest, gdzie od razu zaprzeczasz jakiemuś e, bardzo popularnemu powiedzeniu, no nie? Albo jakiemuś popularnemu założeniu. Od razu mówisz, że to jest bzdura, że to jest nieprawda. Na przykład, że nie wiem, e, kreatyna jest e, sterydem. Wiele osób tak myśli, e, znam takie osoby, co tak myślą, że kreatyna to jest tak naprawdę steryd, to nie jest naturalne. I mówisz po prostu, że wiele osób myśli, że kreatyna to jest steryd, to jest kompletna bzdura. Bang. Od razu masz uwagę, bo osoby, które się z tym nie zgadzają, bardzo się zdziwią, jak tak powiesz. Bardzo będą zdziwione i będą chcieli cię wysłuchać, albo chcieli siebie dowartościować przez to, że jesteś głupi, według nich oczywiście, i będą chcieli zobaczyć, gdzie się poślizgniesz, gdzie coś źle powiesz. Z drugiej strony osoby, które się z tym zgadzają, mogą to obejrzeć, no bo po pierwsze macie ten sam mindset, po drugie mogą tego użyć, żeby kogoś przekonać w przyszłości. Więc otwarcie konfliktowe też jest bardzo skuteczne, szczególnie właśnie jeśli są takie tematy typu, że nie wiem, kreatyna to steryd, że e, copywriting jest martwy przez A I, no nie? O, na przykład coś takiego. Trzecią rzeczą jest otwarcie historią, czyli otwierasz trochę tak szerszy sposób, no nie? Story działa przez to, że mózg nie scrolluje historii, bo chce znać jej zakończenie. Jak rozpoczniesz dobrze historię, na przykład, że trzy miesiące temu zrobiłem to i to był mój błąd, no nie? Albo to była najlepsza decyzja mojego życia. To twój e, odbiorca będzie zainteresowany, co ty takiego zrobiłeś, czego on się może z tego nauczyć i jak on może to, nie wiem, powtórzyć albo unikać tego, no nie? Na przykład, nie wiem, rok temu wrzucałem posty codziennie i miałem zerowe zasięgi, no nie? I to był mój błąd, albo i, w, i to zrobiłem źle, no nie? I pokazujesz potem, co zrobiłeś źle. To tak naprawdę wciąga mózg twojego odbiorcy do siebie. Będzie on zainteresowany po prostu, co zrobiłeś, co, czego nie robić, co robić i tyle. Tylko błagam cię, przestań opowiadać nudne historie, bez jakiejś puenty. To jest coś, co widziałem i naprawdę mnie to no, denerwuje, bo jednak to jest nudne. Jakby masz historię, możesz rzeczywiście prowadzić to do jakiejś lekcji, ale tego nie robisz, bo nie umiesz opowiadać. I kolejnym otwarciem jest otwarcie bezpośrednie. To jest otwarcie, w którym bardzo skutecznie odnosisz się do odbiorcy. Czyli na przykład jeśli robisz X, musisz to przeczytać. Jeśli chodzisz na siłownię, musisz to obejrzeć, no nie? Ci wkleję bęk. Jeśli robisz X, musisz to przeczytać, no nie? Tak to wygląda. Jest to bardzo też skuteczne, bo to od razu filtruje twojego odbiorcę. Jeśli skupiasz się bardziej na jakości odbiorcy, nie na ilości, to jest coś, co możesz celować. To ci odfiltruje wszystkie osoby, które nie chodzą na siłownię. To ci odfiltruje wszystkie osoby, które nie skupiają się na copywritingu. I to jest bardzo, bardzo skuteczna metoda.
Jeśli nie boisz się tak naprawdę zawężać grupy, to jest coś dla Ciebie, bo im węższa grupa, tym jest mocniejsza reakcja. Plus dam Ci jeszcze bonusik jeden. E, największe błędy przy, podczas tych wszystkich otwarć, no nie, które zabijają właśnie ten stop scroll tak zwany, to jest po pierwsze tłumaczysz się w pierwszym zdaniu. To jest wielki, wielki błąd. Nie możesz tłumaczyć się w pierwszym zdaniu, jeśli dopiero co zdobyłeś uwagę odbiorcy. Musisz najpierw to roz-, musisz się rozgadać, musisz to rozpisać, no nie? Musisz go najpierw wciągnąć jeszcze głębiej i potem się dopiero tłumaczyć. Po drugie jest brak emocji. Brak emocji to od razu brzmi jak A I, jak komputer i jest po prostu nudne, więc sobie pójdę dalej. Kolejną rzeczą jest pisanie ładnie zamiast czytelnie. Jeśli chcesz, żeby coś było ładne, idź, nie wiem, ucz się sztuki, no nie? Idź, naucz się kaligrafii. Ma być też czytelnie dla twojego odbiorcy, bo jak nie będzie czytelnie, to on sobie pójdzie dalej. Jakby copywriting w social mediach to nie jest literatura, tylko to jest po prostu wciągnięcie twojego odbiorcy, zyskanie jego uwagi i utrzymanie jej, a nie literatura, to nie jest Pan Tadeusz. Naprawdę. Więc pamiętaj po prostu, że jeśli pierwsze zdanie za-, nie zatrzymasz scrolla, reszta twojego tekstu jest bez sensu i nie ma znaczenia. Więc testuj, skracaj, upraszczaj, musisz pisać tak, jakby odbiorca miał po prostu ciebie zaraz zignorować, no bo jest taka, taka prawda jest, że on to zrobi, no nie, prędzej czy później. I musisz unikać tych błędów, bo to są naprawdę, pisanie bez emocji to jest największa głupota. Pisanie literatury w social media nie działa od dawna, chyba że nie wiem, piszesz e-booki, to akurat fair, ale poza tym to nie działa. Więc ostatnią rzeczą, link do mojego kursu znajdziesz w opisie. Tam Ciebie nauczę wszystkich podstaw copywritingu. Naprawdę od samego początkującego do jednego z najwyższych poziomów, jaki możesz zyskać. Potem już będziesz musiał sam się rozwijać. Nie wprowadzę się na najwyższy poziom, bo sam jeszcze tam nie jestem, dalej się rozwijam i pewnie będę dorzucał nowości do tego kursu. Więc to tyle z tego odcinka. Zaobserwuj, polub to wideo, a my widzimy się w następnym.